Hejka, witajcie.
Dzień dobry.
Dzisiaj będę opowiadać, pewnie zahaczymy też o inny temat, o którym rozmawiamy z Małgosią prywatnie w ostatnim czasie, ale wyjdźmy od jednego tematu, o którym będę mówić, a mianowicie wprowadzanie nowego psa do domu. Mam w tym pewne doświadczenie. Przez mój dom prywatny przewinęło się wiele psów jako tymczasy. Jedne były dłużej, inne krócej i były to zupełnie różne psy, mniej, bardziej agresywne, różne miały swoje problemy. Natomiast każdy z tych psów został wprowadzony do domu tak, że moje prywatne psy na tym zupełnie nie ucierpiały. Aczkolwiek, no ostatni tymczas już moją staruszkę 14-letnią tak irytował, że postanowiła nam sikać na kanapę i łóżko, ale ona po prostu już pokazuje, że mamusiu wystarczy, nie chcemy więcej innych psów w domu, ile nas tu będzie, jest nas 3, wystarczy.
Ta, ile ich tu?
Więc dobra, wracając do wprowadzania nowego psa do domu. Powiedzmy, że mamy taką sytuację, że mamy w domu jakiegoś psa lub kota. To będzie trochę inna sytuacja, ale też może się zdarzyć. Jakby wprowadzenie psa do kota omówię zaraz, ale psa do psa. Mamy w domu psa, bardzo go kochamy, pies jest super fajny i w zasadzie zachowuje się perfekcyjnie, no ale ma tą przypadłość, że jak wchodzi do niego do domu drugi pies, no to się na to strasznie irytuje. Czy w takiej sytuacji możemy wziąć drugiego psa? Co pani powie, pani Małgosiu?
Proszę pani, mi to się od razu skojarzyło w ogóle co innego, jak powiedziałaś, wprowadzanie psa do drugiego.
Ja wiem, ojejku, wiem, ale nie możemy powiedzieć, gdzie to widziałyśmy, natomiast pojawił się w internecie taki film, który nagrała bardzo znana osoba i który w tak absurdalny sposób pokazuje wprowadzanie nowego psa do stada, że myślałam, że tam po prostu nóż mi się w kieszeni otworzy.
<laughs> A ja ci powiem, że ja mam takie doświadczenie kiedyś, ale tak, mam.
Naprawdę?
Ja myślałam, że zawału dostanę, słuchaj, ale w żadnym wypadku, nie, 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 tak, dokładnie.
Ale że ty tak wprowadziłaś psa? A nie, że ktoś tak przy tobie wprowadzi. O Jezu.
Powiem ci, jaka to była sytuacja, bo to aż, ja naprawdę wtedy mało zawału nie dostałam. No wiecie, że mam dwa duże psy, naprawdę duże.
Mhm.
Byliśmy na majówce. To była majówka nad jeziorem, wynajęty wspólny dom i było nas 5 psów. Psy się, powiedzmy, znają, akceptują i jeden nowy dojechał pies, to była mała ciułała.
Mhm.
Pani z tą ciułałką, więc my to nawet dla bezpieczeństwa prosiliśmy tą panią, żeby po prostu nie puszczała małej ciułały z 60-kilogramowym psem. Bo to nawet biegnie, to może nadepnąć, tylko że no właśnie, poleci, nie?
No raczej. A biegnie, ogonem machnie i zabije psa.
No tak. Ciułała i tak chodziła cały czas prawie na rękach i okej. Nagle, słuchajcie, taka sytuacja. Stoimy sobie jakoś tam, powiedzmy, nie wiem, wieczorem jakieś tam ognisko. Pieski siedzą sobie, nie wiem, leżą. Tak naprawdę wszystkie leżały w jednym miejscu, bo to pamiętam jak nic. Powiedzmy, że tak jakby okrąg był. Te psy sobie leżały, słuchajcie, w okrągu.
Mhm.
Przeważnie to tam, gdzie ja siedzę, to te psy dookoła mnie tak siedzą. Po czym przychodzi właśnie ta pani z tą swoją ciułałką i stawia ją tak, wiesz, między nimi tak w środek, a masz się z nimi zapoznaj.
Nie. O Boże.
Słuchajcie, przecież znając mojego Odyna, otworzy paszczę i pies zniknie.
No go połknął.
No połknąłby go jak nic po prostu.
Jak puszka ostatnio.
No właśnie.
<laughs> Od mikrofonu puszka, nie żaden.
<laughs> Tak, zjadł nam puszek od mikrofonu.
Puszek od mikrofonu.
No więc go połknął. Ja po prostu szybka reakcja. Nie, fe! Tego psa od razu też do góry ostrożnie, bo też często jest, że działają instynkty w tym momencie, tak? Ja biorę psa do góry i od razu każdy pies puch, zanim łapie, tak jak krokodyl, kurczę, wyskakujący do góry.
No oczywiście. Jezus.
Więc nie fe leżeć po prostu. Wzięłam tego psa, opierdzieliłam ją, ale mówię ci, mam takie doświadczenie. Właśnie jak niczym z tego filmu, słuchaj.
Wspaniałe. Tak, właśnie taki film był pokazany, tam na szczęście nic się nie wydarzyło, ale był pokazany film, jak bardzo pani znana wprowadza psa do swojego stada i wnosi go na rękach do domu i stawia go na środku pokoju.
<laughs> Na środku.
Ja pomijam fakt, że te psy w żaden sposób nie wiedziały, co pani niesie na rękach. Ja rozumiem, że one mogły być tego nauczone i być zaznajomione z tą techniką, ale tam powinien być napis, jak na wszystkich filmach. Nie próbujcie tego w domu!
Tak tego nie robić.
Nie próbujcie tego w domu!
Tak tego nie robić.
Nie. No wracając, mam takie doświadczenia, tak, że wprowadzałam te zwierzęta do nas do domu, no i moje psy po prostu je akceptowały.
Asia, dawaj, jak ty to właśnie robisz, no.
Przede wszystkim kilka psów było wprowadzonych bezpośrednio ze schroniska, więc jeśli miałam taką możliwość, że pies był w schronisku, a akurat w przypadku jednego psa to było bardzo trudne, dlatego że był duży i był dość agresywny do innych zwierząt, o czym później w moim domu, gdy go wyprowadzałam, się o tym przekonałam, że on po prostu akceptował psy na długich, otwartych powierzchniach, na dużych, przepraszam, otwartych powierzchniach, na długiej lince, jak byliśmy wszyscy wychillowani, wszystko było super.
A niekoniecznie na małych zamkniętych.
No niestety, gdy jechaliśmy windą, otwierały się drzwi, a po drugiej stronie stał drugi pies. Nie było to dla niego akceptowalne, nie były dla niego akceptowalne psy zbliżające się nagle zza rogu i tak dalej, i tak dalej. No życie w mieście, tak? Było dla niego trudne. No ale moje psy ważą od 3,5 do 5 kg, natomiast ten pies ważył 33 kg. Różnica i bardzo duża dysproporcja wielkości. No i łatka agresywnego do innych psów, tak? Na szczęście miałam taką możliwość, że mogliśmy to zrobić tak, że wzięłam swoje psy, pojechaliśmy do schroniska, pojechałyśmy do schroniska i tam najpierw przez płot,
No tak, przez barierę jest bardzo, bardzo tak jest.
najpierw przez barierę, naprawdę chcieliśmy to zrobić bezpiecznie, więc najpierw przez barierę pieski się ze sobą zapoznały. Moje psy no też nie są czasem najmilsze do innych psów i potrafią pokazać, że sobie nie życzą jakiegoś kontaktu. Zresztą później w domu dochodziło do takich spineczek między moją średnią suką a Albertem, bo o nim mówię. Więc najpierw przez barierę zapoznaliśmy psy, także nie miały możliwości do siebie podejść, ale po prostu kilka razy przeszliśmy wzdłuż płotu, patrzyliśmy, jak reagują na siebie te psy, czy są zainteresowane i naprawdę, nawet jeśli psy udają, że się nie widzą, one doskonale się widzą.
Tak, widzą się, widzą.
One doskonale wiedzą, że tam jest inny pies. One po prostu z uprzejmości udają, <laughs> że nie widzą. No, później oczywiście zapoznaliśmy psy na smyczy. Albert był w kagańcu. Moje psy były cały czas pod kontrolą moją głosową. On był na smyczy. Później, jak już widziałam, że już zupełnie go nie interesują moje psy, spuściliśmy go ze smyczy. I obyło się to bardzo tak bez problemu. I to było pierwsze zapoznanie. Kolejne zapoznanie to już było, gdy Albert przyjechał do nas do domu i też nie weszłam z nim do swojego domu, a tym bardziej go nie wniosłam, bo ważył 33 kilo.
I postawić na środku.
I nie postawiłam go na środku. Znaczy w ogóle też jeszcze absurd dla mnie podnoszenia psa jest, psy niekoniecznie lubią być podnoszone. Nie wiem, czy kiedyś o tym mówiłyśmy. Psy czasami czują się, tak, psy czasem czują się niepewne w oderwaniu od podłoża i są takie psy, które nie lubią być noszone.
<laughs> Nie wiem, ale to chyba warto powiedzieć, tak, bo to często jest też pogryzienia, nie?
Są takie psy, które znoszą noszenie z godnością, a są takie, które pogryzą przy próbie podniesienia i oderwania od podłoża.
No. I inny pies podnoszonego psa też chętnie złapie.
O, to też bardzo chętnie, tak, bo będzie myślał, że to nie wiem, zabawka czy tam cokolwiek innego. Tak, to też się zdarza. Więc no, Alberta nie miałabym możliwości wniesienia do domu i postawienia na środku, więc zrobiliśmy w taki sposób i tak wprowadzam wszystkie moje psy, nawet jeśli nie mieliśmy, bo czasami nie było możliwości wcześniejszego zapoznania się psów. Na szczęście ja mam suczki, a to były tymczasowane psy, ale suczki też miałam w Chociaż wydaje mi się, że psy do suczek lepiej, łatwiej jest wprowadzić niż psa, ale to już takie moje obserwacje prywatne.
No, łączenia też w schronisku nieraz robię, także bardziej jednak tak, pies suczka, suczka pies, to jest łatwiejsze, bardziej przez nich akceptowane, tak z doświadczenia tylko, tak, to nie jest reguła czy coś tak, ani nie ten, tylko takie z doświadczenia, tak.
Nie? Łatwiejsze są. Z doświadczenia. Tak, to nie jest jakoś tak. No więc w momencie, kiedy ja przyjechałam z Albertem już do Warszawy, do domu, to mój partner zszedł ze wszystkimi psami naszymi i odbyliśmy wspólny spacer.
Dokładnie.
Najpierw w oddaleniu, także na przykład Albert szedł za dziewczynami, dziewczyny szły przed nim, później zamieniliśmy się miejscami, że Albert szedł przed moimi dziewczynkami, dziewczynki szły za nim.
Później na odwrót, tak, zbierają sobie zapachy, tak.
Oni swoje zapachy znali, dlatego że ja bardzo długo pracowałam z Albertem w schronisku i ja te zapachy na sobie przenosiłam.
Przynosiłaś.
I moje psy doskonale wiedziały, że ja tutaj mam jakieś romanse poboczne z Albertem, a Albert wiedział, że ja mam w domu jakieś inne psy i oni swoje zapachy znali. Nie byli jakoś bardzo super zaskoczeni tym, że się zobaczyli w końcu. No później szliśmy równolegle do siebie w pewnej odległości, no i tak jak do lejeczka się schodziliśmy, aż zrobiliśmy spacer taki jednoczesny w grupie i z takim spacerem po prostu weszliśmy do windy i weszliśmy do mieszkania. I tyle. I tak wyglądało jakby zapoznanie moich psów. Natomiast w domu już przez pierwsze dni, a z niektórymi moimi tymczasami przez cały czas, ja nie zostawiam moich psów bez opieki razem. W takim sensie, że jak wychodzę do pracy, czy wychodzę gdzieś na spotkanie, czy cokolwiek, wychodzę z domu, ja moje psy rozdzielam, jak muszę wyjść i są poza moją kontrolą, bo ja no nie ufam, co się wydarzy. Moje psy nie są czasami miłe, tak jak mówiłam, i między Kreską a Albertem dochodziło do pewnych spin, ponieważ Kreska, mimo że ma tam, nie wiem, ze 20 cm wzrostu w kłębie, to bardzo lubi pokazywać swoją pozycję w stadzie i to jest, że to jest jej mieszkanie, ona bardzo demonstracyjnie czasami przechodzi przed nosem innych psów, no i tam 3 razy przejdzie, za czwartym pies stwierdza, ej, koniec. No i chapnął ją ostrzegawczo, raz ją zaczepił niestety palcem, albo przepraszam, zębem. Raz zdejmowałam ją, bo on na nią kłapnął, a ona wpadła w panikę i się rzuciła na niego tak, że ją musiałam, naprawdę musiałam tego małego psa wiszącego z szyi odrywać, bo się rzuciła na... I Albert był w szoku totalnym, na szczęście nic się nie wydarzyło, ale takie sytuacje się zdarzały i mogą się zdarzać.
No tak, zostawić poza kontrolą, nie?
Zazwyczaj jest to, wszystko się sprowadza do tego, że nic się nie wydarzy. Tam jest dużo hałasu o nic. Jest szczekanie, wrzeszczenie, warczenie, jakieś blablabla.
Ale nie dochodzi do pogryzienia. To jest takie demonstracyjne bardziej. Nie wyobrażam sobie, jakby moje psy się zachowały, jakbym przyniosła im pieska w garści i postawiła na środku w pokoju. Myślę, żeby były tak zszokowane, <laughs> że nie wiem, co by zrobiły. Ale myślę, że jeden piesek mógłby pomyśleć, że jest to zabawka. I by <laughs> może chciałby się pobawić.
<laughs> Ja ci powiem, co moje by zrobiły. <laughs>
Twoje by się chciały pobawić, na pewno.
Tak. No.
Inaczej się sprawa ma. Nie jestem specjalistką od kotów, ale z doświadczenia wiem, że inaczej zupełnie się sprawa ma, gdy w grę wchodzi kot. W momencie, kiedy wprowadzamy psa do kota, warto sprawdzić, czy kot w ogóle zaakceptuje jakiegokolwiek psa w domu i zaprzyjaźnionego, spokojnego psa warto wprowadzić do domu, żeby mógł kotek zobaczyć i wtedy zobaczmy, jak kot się zachowa. Dlatego, że nie każdy kot pozwoli sobie na obecność psa w domu, albo będzie to dla niego mega stresujące.
Tak.
Na pewno wszystkich posiadaczy kotów ostrzegam przed tym, że gdzieś tak na tydzień czasu mniej więcej, czasem dłużej, koty po wprowadzeniu nowego psa do domu znikają. W sensie obrażają się kompletnie i chowają się w szafie pod, nie wiem, wanną, gdziekolwiek i naprawdę są obrażone i rzadko kiedy wychodzą, a najczęściej wychodzą nocą dopiero. Jest to oczywiście też związane ze stresem. Natomiast w momencie, kiedy wprowadzacie już psa, już wiecie, że wasz kot zaakceptuje psy albo kiedyś miał psa, to gdy wprowadzacie psa, to bardzo, bardzo, bardzo polecam jednak socjalizować psa przez izolację z kotem, czyli zamknąć ich w osobnych pomieszczeniach i bardzo powoli gdzieś tam ich zapoznawać ze sobą, najpierw wymienić zapachy, jakby później dopiero tam jak kot będzie miał ochotę, to wyjść, żeby pies był na smyczy, żeby nic kotu nie zrobił, nie pogonił go, bo wiecie, no sama chęć pościgu za...
No instynktu, tak.
Tak, instynkt się włączy, kotek będzie uciekał, instynkt się włączy i piesek pogoni kota.
Instynkt się załączy, tak. No,
No i nie jest to tak przyjemne ani dla jednej, ani dla drugiej strony. Więc tak, w kontekście jeszcze tego wprowadzania psa do domu z psami i tego filmu, to mamy takie doświadczenia z Małgosią, że w ostatnim czasie bardzo dużo pojawiło się w sieci filmów różnych, najróżniejszych, mnóstwo grup samopomocowych pod tytułem behawioralne porady i pomoc, nie wiem, coś tam dla psów i kotów.
no tak.
Absurdalne rzeczy pojawiają się w sieci, naprawdę absurdalne.
Tak. Ostatnio polecenia, słuchajcie, takie z tego rzędu Pisze osoba, tak uważam, że bardzo logicznie pisała, że to będzie jej pierwszy pies, potrzebuje psa takiego, takiego, do tego i do tego. No i nagle, słuchajcie, pierwszy pies, porady behawioralne. To kupcie sobie to Sainu.
O, wspaniale.
No po prostu super, nie?
Wspaniale.
No to jak ma pilnować podwórka, to Podhalańskiego. Też jako pierwszego psa. No wspaniale po prostu. Więc tu pewnie Asia chciała powiedzieć, ja się do tego przyłączam, bo ostatnio takie absurdy czytam, że nie dowierzam, oglądam i też nie dowierzam, że bardzo dużo się ostatnio pojawiło w necie informacji, filmików, platform, artykułów, nawet nieraz te artykuły są sygnowane naprawdę znanymi nazwiskami.
Tak, tak. No ale te, wiesz, te różne szkolenia też są czasami robione przez osoby, które są znane. Nie są być może polecane, ale znane są w sieci. I przez te kursy przechodzi ileś tam set tysięcy osób.
Tak, set tysięcy osób, dokładnie.
Tak?
Więc właśnie, żeby to tak dobierać, nie wiem nawet jak to powiedzieć, świadomie, logicznie, tak? Żeby rozważnie to dobierać, nie?
No ale widzisz, ale też jest trudno, no bo ten filmik, o którym mówiłyśmy, nagrała bardzo znana osoba o bardzo znanym nazwisku od lat. Natomiast prawda jest taka, że nie jest ona specjalistką od zachowania psów.
No właśnie, każdy się w czymś się specjalizuje i ja też bardzo szanuję tą osobę, ale z innego powodu.
Tak, oczywiście, oczywiście, że tak.
Pewnie tak samo ty jak i ja, jak się uczymy od 11, czy tam, nie wiem, 12 czy 15 lat o psach, to były takie guru nasze, nie?
Tak, kiedyś tak.
Tak, kiedyś. No, gdzieś to może właśnie stanęło, nie wiem, może gdzieś tam też chęć jakiegoś dalszego.
Ja myślę, że trochę stanęło na głowie, dlatego że bardzo dużo osób teraz, no są różne teorie chodzące w świecie o wychowaniu zwierząt.
No,
Jakby jesteśmy, myślę, w takim miejscu, kiedy przestajemy psa traktować jak rzecz, tak jak było do tej pory i niestety jeszcze część ludzi tak w Polsce traktuje zwierzęta. Część bardziej świadomych osób już wie, że ważniejsze są emocje. Jakby już widzimy negatywy działań awersyjnych, choć jeszcze nie wszyscy. I gdzieś tam są te modyfikacje. I myślę, że to jest powód, dlaczego tak jest bardzo dużo różnych głosów w tych przestrzeni po prostu jakiejś tam internetowej, powiedzmy. Natomiast jeśli chcecie wybrać dobrego trenera, nie wiem, behawiorystę, kogoś, kto Wam pomoże i kto Wam będzie dawał dobre rady, no to poczytajcie może ewentualnie, co zrobił do tej pory, gdzie pracuje na co dzień, gdzie się uczył, jakie skończył szkołę.
Gdzie się uczył,
Weterynarze to nie są behawioryści. Rozmawiałam ostatnio z panią weterynarz i powiedziała, że przez całe studia mieli może jedne zajęcia na temat zachowania psów. To jest trochę mało, wiecie, to jest taka różnica jak internista a psycholog. Tak jakby no, różnica jest znaczna, <laughs> choć wszyscy zajmują się zdrowiem człowieka.
też leczą.
No zdrowiem człowieka powiedzmy, tak ogólnie.
<laughs>
No to tak jak behawioryści i weterynarze zajmują się psami i kotami, no to jednak te obszary są dość różne. No i z rozwagą wybierajcie osoby, którym ufacie, a jeśli jakieś nie wiem, działanie, no nie wiem jak to powiedzieć, jakieś proponowane rozwiązania Wam nie odpowiadają, to nie idźcie w to.
Tak, jeżeli cokolwiek tylko budzi jakąś waszą wątpliwość, nie idźcie to, nie zgadzajcie się też na wszystko, co jest proponowane.
Tak.
Naprawdę często to powtarzamy, nie Asia, że postawcie się w roli tego psa i czy byście tak zrobili, czy postawcie się, postarajcie się zrozumieć, tak, cały konspekt tego zachowania, całą sytuację.
Coś, to jest jeszcze tak.
To pewnie szybciej da wam jakąś właśnie taką rozważną decyzję, czy idziecie w to, czy też nie. No w naszym naprawdę zawodzie to jest bardzo często spotykane, że sorry, ale poprawiamy po kimś, tak? Albo
Tak, poprawiam po kimś, tak.
dostaję telefon i to <laughs> nawet ostatnio znajomi, dosyć moi bliscy tam gdzieś podali mnie do kontaktu i pan do mnie dzwoni z takim pytaniem, bo wie pani, kiedyś był u mnie jakiś behawiorysta i to były najgorzej wydane moje pieniądze. No kurczę, no właśnie, sprawdźcie, tak, czy ta osoba rzeczywiście...
No, wiecie, internet jest teraz szeroki i poczytajcie opinie i chyba już o tym kiedyś mówiłyśmy, jakieś teraz mam takie wrażenie, że jak ktoś ma, nie wiem, 100 opinii i ma 5 negatywnych, ale 95 pozytywnych, to myślę, że warto mu zaufać.
Tak, no.
Jeśli ktoś ma 50 na 50, zastanowiłabym się. Jeśli metody czyjeś Wam nie pasują, to nie musicie z nich korzystać. Możecie powiedzieć, że Wy sobie tego nie chcecie takiej metody używać. Niestety, metody awersyjne są bardzo skuteczne i bardzo skuteczne, bardzo szybko są skuteczne. Natomiast tak jak one później przynoszą skutki negatywne w naszej relacji z psem, no to tylko artykuły, o których już mówiłyśmy poprzednio, na temat pogryzień piszą, tak? I nie tylko, no jakby Nie wszyscy, którzy podają się za specjalistów, są specjalistami. Przyznam szczerze, że ja nigdy się nie miałam za specjalistę w tej kwestii. Ja wiem różne rzeczy, ale też chyba jeszcze więcej rzeczy nie wiem.
Boże, ja to mam wrażenie, że ja się codziennie uczę.
<laughs> Mam wrażenie.
Słuchajcie, na co dzień obydwie pracujemy z psami i to tak naprawdę na co dzień dosyć, dosyć intensywnie, na różnych płaszczyznach też. I ja mam wrażenie, że się cały czas czegoś uczę.
Im więcej wiem, tym wiem, że mniej wiem.
No, <laughs> tak, te psiaki <laughs> dają takie szerokie doświadczenie, są tak różne.
<laughs>
No naprawdę, to fascynujące. Dla mnie to jest fascynujące, bo mnie bardzo interesuje właśnie psi umysł i te zachowania. Bardzo to jest fajne. Ale mówię, no z rozwagą, naprawdę z rozwagą trzeba dobierać właśnie metody, osoby, to co nam pasuje, to co nam nasza intuicja podpowiada, tak, czy chcemy tego, czy nie chcemy.
I nie będziemy Wam polecać konkretnej szkoły, konkretnych ludzi, dlatego że w konkretnej...
Tak, nie robimy tutaj samo tej.
Nie, to nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że nawet w jednej szkole, załóżmy, trafią się naprawdę różni ludzie. I dobrzy, i źli, i średni, i mądrzy, niemądrzy, no jakkolwiek.
Mhm.
O nas wiecie tyle, ile słyszycie w podcastach. Możecie ocenić, jakie metody staramy się użyć w pracy z psami, jakich używamy metod w pracy z psami i poziom naszej wiedzy, który jest chyba jak zawsze za niski, bo to nie da się.
To nigdy. Do tego zawsze za mało.
To się <laughs> nigdy się nie da wszystkiego wiedzieć.
<laughs>
No dobra, uważajcie, z kim współpracujecie i pamiętajcie, że najważniejsze jest dobro waszych psów i nie wnoście psów
Tak, nie stawiajcie na środku, please.
na zapoznanie z innymi psami, szczególnie jeśli macie na przykład stado i wnoście go do stada, tak? Dobra. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Pa!
Pa, pa.